Hej, cześć, witajcie, z tej strony AdzioX, dzisiaj jest to kolejny odcinek i dzisiaj lecimy z Geo. Od razu, bez, bez, bez zbędnego przedłużania. Jeżeli jeszcze tego nie robisz, to zasubskrybuj ten kanał z dzwoneczkiem, wtedy żaden odcinek cię nie ominie i będziesz otrzymywał powiadomienia, kiedy te filmy się pojawią. Strzel łapeczkę w górę dla motywacji. Ehm, nagrywam. Okej. Okay. Pod ostatnim odcinkiem było tylko cztery łapeczki w górę, za co no nie dziękuję, bo no nie był to fajny wynik, wiecie? Trochę tak smutny jestem, bo cztery łapeczki w górę tylko były. Zero w dół, ale cztery były tylko. Więc szkoda. Napiszcie w komentarzach, czy chcecie, yy, aby nagrał odcinek z Litanem. Taki youtuber Litan. Ciekawe to jest. Bo mogę z nim nagrać właśnie. Dobra. Dobra, spytamy się o takie coś. Pozdrowić kogoś. Spytamy się tak po prostu. No, ugryziemy sobie tutaj. E, Okej, Golden... E, czekaj, to jest... Go, tak, Golden Bro, e, pozdrawiam i Rycerzyk, pozdrawiam was. I nie wiem, pozdro T C. Pozdrów e, gildię moją. Okej, pozdrawiam gildię Ry, Ryku Schu. Ja szukam G. D. Czy ja go ugryzłem? Nie, dobra. Czy on nie ma już many ten rycerz? O, jednej kondycji nie ma. Dobra, powalimy ich. Więc pozdrawiam King Tomasz, e, Ryku Schu, Golden Bro. No i tego King Tomasz pozdrawiam właśnie. E, niech będą pozdrowieni. Tak pytałem się, to powiedzieli. To mają pozdrowienia. Dobra. Odbiję już ich tak. Kurde, mój gryz spoczko. Dobra. Kamikami też dużo bije, nie wnikam. O, fajny exp.
Dobra, ja hopnę teraz do kogoś innego. Szybkie boty po prostu sypnę, bo nie, nie lubię po prostu tak. Dobra, cyk, zrobię tak. King Tomasz. Nie. Teraz jest czysto chyba, tak? Wam powiem, że dawno, już dawno, dawno nie byłem. Okej, jest czysto już, dobra. Czy to, czekajcie, czy tu się da odpoczynek? Nie da się. A czy tu się da gdzieś odpoczynek? Nie da się. Ej, hopać do mnie, co jest? Dobra. Aha, tutaj jeszcze się... Dobra, to jest drzewiec, jeny. Dobra. Dobra, hopać. Ej, no kurde, hopać do mnie, halo. Halo. Hopać. Aha, dobra, w sumie The Talking Dead. W sumie mogę tak sobie powiedzieć. Więc pozdrawiam tą gildię. Kogo ja tu pozdrawiałem? Golden Bro. Ej, szczerze go nie widziałem. X D. Golden Bro akurat nie zauważałem. Nie patrzałem. Rycerzyk, King Tomasz i Eryku Huno. <clears throat> Ogólnie lecimy po trzydzieści subskrypcji, do końca kwietnia wbijamy pięćdziesiąt subskrypcji. Mam nadzieję, że nam się to uda. Jeżeli tak, piszcie w komentarzach. Kto chce nagrać odcinek, niech napisze swój nick. No bo właśnie niektórzy chcą, a nie znam ich nicków. Dobra. Okej, zaraz będzie tutaj, więc... Ej, napiszcie też w komentarzu, co znaczy T C, tycy. Dobra, dobra, Golden Bro. Ej, w ogóle ten odcinek taki fajny, spontaniczny. E, następny boss to będzie... Szczerze to sam nie wiem. Nie pamiętam, z czego będzie. Lecimy. Tak. Tak. Dobra, to szczerze, że nie zaatakuje Geo, tylko tego obok. Będzie straszny przypiks. Jezus. <laughs> Okej, mamy to. Let's go. Dobra, lecimy z tym Geo. To nice. E, ja tych drzewców No, spytam się. Może... Mo, czekajcie. Można do gildii? Dobra. Nie no, myślę, że łatwiutko będzie. Cyk. <laughs> Ogólnie kiedyś miałem bardzo słaby damage. Ez, ez. Po prostu ez. Rozwalamy ich na luziku. Pozdrawiam całą ekipę, tutaj, że tak powiem, paczkę nawet. I oni już? Już? Dziękuję? Już? <laughs> Już? Nie no, ja się śmieję, bo już? Tak szybko? O lol. A damy jeszcze im, jemu to. Może coś innego. Ja chyba też będę zwijał, nie będę już tego pisał, a ja bym właśnie tym strzał. Yeah! Jeny, brawo! <laughs> A ja wam dziękuję za oglądanie tego odcinka. Ja mam nadzieję, że wam się on podobał. Jeżeli tak, subskrybujcie ten kanał. Ja się z wami żegnam. Do zobaczenia w następnym odcineczku. Cześć!